Uśmiechali się na psinkę, patrzyli, nie? Wiecie co, dlaczego ja wam tak gadam? Dlatego, że się pojawiła Centa na kanale i będę o Centie opowiadał. Zastanawiam się nad hashtagiem, hashtag Centa. Będzie ona miała, ona będzie występowała, wiadomo, bo wy to już wiecie i wiem, że nawet się cieszycie, bo po prostu to jest wspaniały element, że tak powiem, żeby mieć ze sobą, mówię, piesora na bushcrafcie, ale powiem tak, że może popadłem w niezręczność językową, element. Przecież ja nie kupiłem, mówię, Centuni, prawda, po to, żeby ona była elementem, tylko po prostu ona ze mną będzie cały czas, a po prostu przy okazji wy tam będziecie mogli ją widzieć, a biorąc pod uwagę, że piesory są bardzo fajne, przynajmniej na pewno wielu z nas tak uważa, prawda, no to będzie, to jest takie miłe. No weźcie, zobaczcie na przykład kanał Tomka Forysia, nie? I weźcie, mówię, zobaczcie, mówię, na jego sunię. Ja to się zawsze cieszę, jak Tomek na przykład odcinek prowadzi z Korą.
I nawet człowiek przetrzyma, jak kora tam popiskuje, nie? Centa pewnie też tam będzie dokazywała, tak jak teraz. Ona leży teraz dokładnie za moim tyłkiem, bo tak lubi. Bo labradory, tak jak mówiłem, żarłoki, śpiochy. I mają tą opcję, że poszaleją, poszaleją i śpią. Śpią. Znaczy przynajmniej ja mam takie doświadczenia z labradorami, bo zauważyłem, że wielu z Was normalnie napisało, mówię tutaj sporo o labradorach, więc albo mieliście, albo macie wiedzę, a niektórzy to napisali wprost, że mieli, posiadali, albo mają kolejnego i tak dalej. No ja na ogół owczarki niemieckie, kiedyś rotlerek, ale i labradory. No ale zajmowałem się też psami trochę, leczyłem nawet troszeczkę, że tak powiem, <clears throat> no ale też i układałem. Jak będę w terenie, pokażę Wam, mówię, cały zestaw, obróżka, smyczka, mówię, tutaj taki zadatek, o, kółeczko, taśma gurtowa uszyta, dzięki pani Kasi z firmy Karolina. Pani Kasia jest wspaniałą osobą, mogłaby być moją matką, kobieta z pasją. Wspaniale szyje torby, różne jakieś rzeczy nietypowe, jakbyście chcieli, to mogę dać numer do pani Kasi. Sytuacja wygląda w ten sposób, że Centi będzie się pojawiała, tak jak powiedziałem, na kanale, ale teraz tak, jak jest taki już odcinek o Centcie, albo o Centurii, to łatwiej powiedzieć, <clears throat> to powiem Wam, że kiedyś natknąłem się na YouTube taki kanał, nie pamiętam jak on się nazywa, ale człowieczek, który na tym kanale był, bodajże miał na imię Wojtek. I to był taki Wojtek ubrany na sportowo, czasem miał kurtkę Flyersa, nie że jakiś tam łysy osiłek, że tak powiem. Wojtek ma dużo bardzo subskrypcji, w różnych miejscach kręci. No i z zawodu jest albo był, był albo jest.
Możecie sprawdzić. Albo kojarzycie kanał być może. Takim bramkarzem, prawda? Ochroniarzem na dyskotece, prawda? Selekcja tutaj typu Poranek Kojota. O, w takim obuwiu to nie wejdziesz, nie? Na tej zasadzie, nie? Dlatego trzeba glany, słuchajcie, nosić, bo to są buty uniwersalne, tak mówię. Wszędzie wejdziesz w nich. A jak nie, to wersję kopów mają nielimitowaną. Nie no, żartuję. Znaczy nie, to fakt, że mają, ale po co agresja? <clears throat> Taki joke. No i ten Wojtek, słuchajcie, to jest taki gościu, który po prostu, nie chcę powiedzieć o nim, że on jest prosty, czy prostak, czy coś, ale jest to taki, mówię, fajny, skromny człowiek, duży, silny, prawda, no bo wiadomo, prawda, gdzieś tam z synem takie też na kanale pokazywał opcje, prawda, jak na siłowni tam ćwiczą i tak dalej. No i on po prostu normalnie, słuchajcie, non-stop opowiada, jak kronika, filmy często, jak to, co to tam było w pracy, prawda? O, że jakieś tam przyszły dwie dziewczyny, że jedna tam się chciała z nim umówić, albo że w innym przypadku to przyszło 6 gości, nie? A ich tam było 4 bramkarzy. Potem z tych 6 to tam się zrobiło 20, bo przyszło, to oni tam zadzwonili, prawda? I tak opowiada takie rzeczy. I to tak trochę ciekawi ludzi. Tak jak na przykład kanał mafia.pl, nie? Jeśli mówię, kolega z kanału mafia.pl ogląda przypadkiem czasem może, to pozdrawiam serdecznie. Oczywiście lektora też, Huberta. Bardzo mi się podobał odcinek o Skarżysku Kamiennej oczywiście. No i o gangu mutantów. No i o mojej bardzo dobrej znajomej, no i sąsiadce zarazem, a osobie, którą nauczył policyjnej roboty mój tata. Tak, Stanisław Arszeniak się nazywał. Pani Grażyna Biskupska dowodziła w Magdalence, słuchajcie. Labradora właśnie miała też, Sunię czarną. Ja postanowiłem, że ja też będę wam, mówię, jakieś takie pierdoły do kamery opowiadał. I nie wiem, może zrobię hashtag pierdoły, nie? Tak się śmieję, nie? Żebyście nie musieli oglądać, ci, którzy nie lubią <clears throat> tego typu odcinków. Bo powiem tak, ja oczywiście szanuję was bardzo i wiem, że troszeczkę się dzielicie Na grupy, bo jedni lubią na przykład odcinki bardzo z lasu, a ktoś zobaczy pogadanka i na przykład jest subskrybentem. Nie, nie, tam nie chcę pogadanki, bo mnie nie interesuje. I ma do tego prawo, nie? To mówię poważnie. A tak jak znacie dowcip kanałowy, to i ma do tego prawo. Mówiąc językiem alternatyw 4. No więc jakoś tak. I tak jak ten Wojtek, powiem szczerze, nie powiem, żeby on mnie zainspirował, tylko po prostu skojarzyło mi się, że po prostu kanał tego Wojtka polega na tym, że on po prostu siedzi sobie na ławce w parku, albo na jakiejś sali gimnastycznej, albo nie wiem, w domu, albo gdzieś tam zawsze siedzi. Troszkę urozmaica i normalnie gada. Tak. Tak jak stand-uperzy nie gadają, tylko że oni muszą cały czas tak gadać, żeby rozśmieszać, nie? A tu chodzi o to, żeby gadać tak, żeby zaciekawić, nie? No, oczywiście dobrze jest tak gadać, powiem to tak potocznie, żeby nie wymyślać historii, tak prawda, żeby tam kanał był, nie? Ja nie wiem tam, czy Wojtek zarabia pieniądze na tym kanale, czy nie i tak dalej. Nie interesuje mnie to, to jest jego sprawa, nie moja, nic mi do tego, prawda? Nie mam prawa się wtrącać i nie powinienem. Szanuję to. I teraz tak, ale no u mnie to ja nie zarabiam. Ale jeżeli ktoś się przyzwyczaił do mnie i lubi jakieś takie, te mówię, zagrywki moje, teksty, albo coś, nie wiem, powierzchowność, a niektórzy mogą nie lubić, to już mówię, inny problem jest. No teraz Centi, zobaczcie, o, widzicie? Tryb śpioch, tylko że się obudziła, ale już o, zaspana jest. I ona tak teraz będzie spała jakiś czas, a potem normalnie się włączy i będzie tutaj normalnie latać i dokazywać. <clears throat> Nie będę, mówię, dawał jej leków trankwilizacyjnych. <laughs> To też taki joke. No i słuchajcie, no wyszedłem sobie z tą Centusią, że tak powiem, z Jarkiem i z tamtym ludzikiem z gmachu policyjnego. Wsiedliśmy do samochodu.
Zawieźliśmy klienta w miejsce pożądane. Pojechaliśmy w Kielcach, bo to w Kielcach było, do jeszcze innego klienta, Centusia, tam o tą restaurację człowiek prowadzi, ale teraz zamknięta, jak wiecie. Oczywiście tam na wynos jakieś pizze robią czy coś. I słuchajcie, no wzięła, nasikała chyba z, nie wiem, z 4 razy czy 5 podczas spotkania, bo ona sobie łaziła, nie? No ale tak ją tam pracownice polubiły. Magda, nie wiem jak się nazywa młodsza pani, ale pozdrawiam. <clears throat> Brat Magdy, Paweł, pozdrawiam. Mówię, dwójkę też Centusia zrobiła 2 razy, tylko że takie małe. Także miałem dzisiaj trochę sprzątania. No i jeszcze będę miał. Tyle kultury ma przynajmniej, że po prostu idzie na posadzkę. A potem wraca i wskakuje mi pod koc. Gdzieś tam albo w nogach śpi. No dobra, okej. Nie chcę już tego tak przedłużać za bardzo tego filmu. Chciałbym wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć fajną i polecić. <clears throat> Oprócz życzeń, żebyście byli zdrowi, żebyście podejmowali mądre decyzje, takie, które wpłyną dla dobra waszego na plus. Mówię o obecnej sytuacji. I nie chodzi, że koronawirus, tylko po prostu o obecnej sytuacji, prawda? Bo koronawirus jest jej tak jakby wielkim teraz składnikiem, elementem, ale każdy z was przecież ma swoje problemy, zmartwienia. Niektórzy z was mogli potracić pracę, ja sobie zdaję sprawę z tego, a jednak gdzieś tam ktoś, mówię, zapłaci jakiś rachunek za internet, tak? I sobie ogląda takiego Centuriona. To tak sobie pomyślałem, że chciałbym wam tak parę dobrych słów powiedzieć. Zwyczajnie. I teraz, wiecie, na kanale często mówimy z panią profesor i z Mariuszem Traperem o tym, że pijemy dobrą bardzo herbatkę smaczną. I chciałbym wam pokazać. Zobaczcie, tak wygląda ta herbatka. Teraz zabawię się w Mariusza Listowskiego z kanału Mariusz Listowski. Dalej nie pamiętam jaka kolejność, ale bushcraft, sprzęt i racje, survival czy coś tam jeszcze. No, ci, którzy wiedzą, o kogo chodzi, to wiedzą, a ci, którzy nie wiedzą, to mogą wpisać Mariusz Listowski, tylko to znajdą. Kolega Mariusz bardzo dokładnie pokazuje produkty żywnościowe, sprzęty, ma bardzo taki dobry Bushcraftowy kanał, ale taki właśnie techniczny. W pewnym momencie ten kanał mógłby się dla niektórych wydać nudny, prawda? Ale jak kogoś interesuje właśnie tematyka, to Mariusz, dać mu cokolwiek, nawet tą herbatę, to on ją zaparzy, napije się jej i powie wam, jak ona smakuje i tak dalej. Oczywiście powie wam obiektywnie i zachęci również do tego, żeby samemu sprawdzić, nie? Na przykład, o. A teraz jeszcze tak, powiem wam, Earl Grey, płatki róży, 80 gramów, liściasta herbata czarna o smaku bergamotki z płatkami róży. Słuchajcie, przesmakowita jest. Można ją nabyć w Kauflandzie. Ostatnio to nie wiem, bo ja mam takie swoje różne rozliczenia z panią profesor i pani profesor ostatnio robi mi tutaj deputat herbaciany. Ja mam zapas spory, ale dostałem paczkę tak po prostu od pani profesor. Pani profesor mieszka bliżej Kauflandu niż ja. Więc jeżeli interesuje Was cena tej herbaty, to proponuję w komentarzu zadać pytanie, a ja nawet zadzwonię do pani profesor, ale przecież pani profesor sama zauważy, no to Wam odpowie, ile taka herbata kosztuje, że tak powiem i tyle, no. Polecam tą herbatkę, bo jest, mówię, bardzo, mówię, powiem, przesmakowita, można się nią po prostu raczyć. O. No i cóż, no chciałbym skończyć już powoli ten film. Chyba przydługi. No ale ostatnio miałem trochę parę krótkich. No i <clears throat> pożyczyć Wam, mówię, tego co dobre. Podziękować za to, że wielu z Was tak mile przyjęło pieska Sunię. To jest labrador, przynajmniej jako labradora mi sprzedano, nie? Ja tak się śmieję, żartuję, nie chcę tam, mówię, źle mówić o pani Marii, która, mówię, Sunie, nieważne, przyjaciel już mam, musi zostać, nie? I będę powtarzał ciągle te życzenia. Bądźcie zdrowi, bądźcie mądrzy i miejcie siły do tego, żeby przetrwać każdy kolejny dzień waszego życia. Jak jesteście ludźmi lasu, no to może jesteśmy bushcraftowcami, tak?
Takimi bushcraftowcami, nie bushcraftowcami, nie? Bo to tak na kanałach niedawno kiedyś była taka tendencja, prawdziwy bushcraft, nieprawdziwy i tak dalej. Ale dobra, okej, no jesteśmy sobie tymi bushcraftowcami. To wiecie co? Opowiadałem kiedyś o sąsiedzie przez las, który zmarł dnia pamiętnego 6, jak ja to mówię, pan Adolf Kudliński, pan major, wspaniały człowiek, chociaż miał swoje tam różne specyficzności w zachowaniu, <clears throat> ale cóż, sporo wiedzy przekazał, tak? Jego wiedza dzisiaj może służyć wielu osobom i on był prepersem. Prepersi to są tacy nasi leśni też bracia poniekąd troszkę, nazwijmy to, tylko że wiecie, czym oni się zajmują, nie? My, bushcraftowcy, w cudzysłowie, teraz tak dla śmiechu powiem, my, prawdziwi bushcraftowcy, nie? Prawdziwi tacy, nie? No tu mam na przykład Kondora Pterosaur, to taki ozdobnik miejski, o tak mówię, nie? Ostrze. A to samo ostrze, co tutaj, słuchajcie, patrzcie. Ale tego będę do lasu brał. W skórce, żebym się poczuł. A tu to mam taki normalnie, że jak wyciągnę, to nie będę tak ludzi straszył przynajmniej, że tak powiem. I tyle. Taka pogaducha normalnie. Nie wiem, jak to przyjmiecie, czy wybaczycie. Dobra, słuchajcie, kochani, będę kończył. Dorzucę wam jeszcze, mówię, centusie, chyba że film jest za długi, to nie przejdzie. Zresztą zobaczę, co się dzieje. A wy sobie na centunie popatrzcie. No, wejdzie, dobra, ale muszę już kończyć. No więc dobra, centa, centa, widzicie, nie reaguje, patrzcie. Klepnąłem. Klasnąłem. Nic nie reaguje. Tak właśnie mówię, prawdziwe, normalnie labrador. <laughs> Na razie.
Nie? No i teraz widzicie, jak Centurion nagrywa. Widzicie tam, że za 25 szósta. Ale co Centa robi, patrzcie. No. No. To jest jej kubraczek, w którym przyjechała. I patrzcie. Normalnie. Zobaczcie, co zwierz wyrabia. No jak ktoś chce się pośmiać, tak dla śmiechu, to znalazłem telewizor tutaj w kuźni i sobie pozwoliłem jeszcze go nie wyrzucić i takie coś zrobić. To tak dla jaj oczywiście. Nie wiem, jak ja to pomontuję, ale po prostu spróbuję zrobić tak, żeby, nie wiem. Powiem tak, że <clears throat> jakbym to kręcił na przykład z jednym takim leśnym druhem, o którym myślę, no to on by to dobrze zrobił. Ciekawe, czy ktoś z Was jest w stanie zgadnąć, kogo mam na myśli. Ale dobra. Tego, kogo mam na myśli, zachowuję w sercu i dobrze o nim myślę. Mówię, pozdrawiając serdecznie, jeśli ogląda. To jest tak, jak jest. Centi tutaj.